Tak, prosimy.
Wróćmy do tych relacji polsko-ukraińskich. Punkt wyjścia, czyli uporządkowanie to historyczne w stosunku do Bandery.
Bardzo dobrze. O, to mi się podoba taki sposób.
To jest podstawa.
To ja to notuję.
Ja sobie zadałam trud i polecam Państwu również. Bardzo łatwo wejść na strony ukraińskie, bo żeby mówić jako historyk, to trzeba sięgnąć do faktów. Przejrzałam sobie podręczniki do historii ukraińskie. I co, bo tam są mapy. Pięk-, to jest bardzo ład-, ładnie strona menu, tak? Czyli Ministerstwa Ukraińskiego to edukacji. Przy każdym, bo oni mają inny system, jedenaście klas, tak? Przejrzałam sobie historię, tą ostatnią, więc u nich narracja jest tak zwana okupacja polska, tak? Czyli te tereny, które mówimy o międzywojniu, to była okupacja polska. Oni używają takich, takiej terminologii. Bandera jest bohaterem. W związku z tym, jeżeli my dzisiaj spotykamy Ukraińców w Polsce, którzy tak są wychowywani, tak kształceni, to nie ma możliwości jakichkolwiek pozytywnych relacji. Jeżeli Bandera u nas jest, co prawda nie w formie uchwały, ustawy, tylko uchwały, jest uznany jako zbrodniarz, ludobójca, a u nich jako bohater, no to to się nie spina w żaden sposób.
Ludobójca.
To jest podstawowa rzecz, tak? Więc y, przede wszystkim właśnie to, co mówi Czarnek, on zaczyna, ale bardzo cienko ten temat. W Polsce jest tylko jedno zdanie w podręcznikach. I ja jako przewodnik po Muzeum drugiej wojny Światowej mam w każdej grupie Ukraińców i ja ich prostuję, tak? Widzę krzywe miny, bo te dzieciaki są już zbanderyzowane. Tak? Ja im mówię, do mnie Iwano-Frankiwsk? Nie, to przyjechałeś ze Stanisławowa. Ja po prostu tak otwarcie mówię, tak?
No tak.
Od którego roku, tak?
Prawda? Plus w Muzeum drugiej Wojny, to proszę tutaj, żeby to było wpisane, w Muzeum drugiej wojny Światowej jest wystawa o czystkach etnicznych, więc ja ich tam zaprowadzam. I jest wyraźnie tam cały program pokazany. I jest, tak, właśnie o tym mówię, czystki etniczne Wołyń i są Ustasze, jest pokazana właśnie Chorwacja kontra Serbia i pokazani są Polacy mordowani przez Ukraińców.
Też o Wołyniu, o Wołyniu jest?
To jest tu w Gdańsku. I druga wystawa, kolaboracja S S Galicjan. Ja im to pokazuję. Jest to na wystawie w Gdańsku w Muzeum drugiej Wojny, więc to powinniśmy pokazywać i upominać się o prawdę.
Bo rozumiem, że oni tego kompletnie nie uczą.
Oczywiście oni o tym nie mają pojęcia.
Przemilczają to, ale nie w historii tam na Ukrainie.
Przemilczają, tak, przemilczają. I przepraszam za taki osobisty trend, bo w tych grupach bardzo też są Ukraińcy, którzy są aktywni, kiedy oprowadzam. I to właśnie z tych wschodnich paradoksalnie terenów. I miałam dwa razy z Zaporo- Zaporoża bardzo sympatycznych chłopaków. Tam jest ta bieda.
I wracając właśnie z takim Ukraińcem z Zaporoża, daję pokazuję, jak w czasie wojny tam pod podłogą ukrywali flagi, tam broń i tak dalej. I ten chłopak z Zaporoża mi mówi tak, a my tak flagi ukraińskie trzymamy w Zaporożu. Jasne, tak? Na ile oni są nasączeni <laughs> tą ideologią, czyli to pokolenie najmłodsze, wychowane na tych podręcznikach, są zbanderyzowani po prostu. Bo od dwa tysiące czwartego roku,
Ale trzymają czerwono-czarne, rozumiem, tak? Chyba no, czerwono-czarne.
no tak, no tak, no tak, pod podłogą, tak, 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 tak.
No, no nie trzymają niebiesko-żółtych.
Z tym, że na wschodzie, nie, na wschodzie to nawet niebiesko, tak, bo tam są trzykolorowe rosyjskie, tak, bo tam jest ludność ta rosyjskojęzyczna, więc ja podejrzewam, że oni mają wszystkie flagi tam pod tymi podłogami, tak.
Na wszelki, na wszelki sluczaj.
No oni, ja powiem szczerze, z ich punktu widzenia przeżycia to chyba nie mają innego wyjścia.
Jak chodzą Rosjanie, to wieszają tak rosyjskie, jak banderowcy, to banderowskie.
No, no właśnie, tak, bo no dokładnie, ja myślę, że nie mają innego wyjścia, ale to już jest ich problem, tak, ale jakby musimy wiedzieć, jak to wszystko jest skomplikowane.
A jak
Aspekt ten zamykamy, teraz przechodzimy do ustawy o obronie ojczyzny. Ja Państwu mówiłam kiedyś, że ja sobie pozwoliłam przeczytać tę ustawę i niestety e, chyba nie, nie czytano, nie czytano jej, ponieważ to, co się dzieje w tym momencie o powołaniu tych dwustu, tak zwana to ma być ochotnicza, tak?
Tak.
Proszę zwrócić uwagę, że w ustawie o obronie ojczyzny wyłączone jest podwójne obywatelstwo, wyłączeni są posłowie, wyłączeni są samorządowcy, cała armia ludzi jest wyłączona.
Tak. Samorządowcy. Mhm.
Czyli to, co pan y, król mówi, mięsko idzie, czyli tkanka, substancja czysto polska idzie, narodowa.
narodowa. Na rzeź. Na rzeź.
Mało tego, tam są trzy takie grupy zawodowe. Kobiety oczywiście są włączone też, one tego nie czują jeszcze.
W ciąży też.
Szósty, po szóstym y, miesiącu, ale to już nie wchodźmy. Kobiety, trzy zawody, informatycy, cyberprzestrzeń, wojna, tak, tam są powołane specjalne jednostki, plus medyczne, czyli lekarze, te kobiety też, czyli pielęgniarki i tak dalej, kierowcy, no bo tu logistyka jest im potrzebna, transporty i tak dalej. W pierwszej kolejności, więc ludzie sobie kompletnie z tego nie zdają sprawy. Natomiast myślę, że rząd jest, ponieważ ćwiczył ewakuację, więc on powtarza siedemnastego września, bo tam już listę mają zamkniętą, kto w razie ewakuuje się, tak? Przypominam, że w Polsce jest około trzy procent schronów dla Polaków. Pisałam też, tylko to nasze władze są ignorantami, nie powiem głupi, ale ignorantami. Pisałam właśnie w marcu poprzez radną, jak wygląda ta obrona cywilna, ona nie istnieje. My, nie ma, my mamy tylko w, w sferze urzędniczej konstrukcję obrony cywilnej, ale nic nie jest przygotowywane. Dlaczego? Dlatego, że my jako mieszkańcy powinniśmy być informowani, gdzie jest dostęp do wody, gdzie mamy schrony, cała logistyka, tak?
Studnia, tak.
Drogę ewakuacyjną, nikt, nikt nam nie mówi, nikt nas tego nie uczy. Natomiast mówię, dostałam bełkotliwą odpowiedź od pani wiceprezydent, która kompletnie nie ma pojęcia, to jest L G B T zresztą. Ona nawet pisała jakiś bełkot na okrągło, nie rozumiała nawet pytania, jakie postawiłam, tak? W związku z tym nie, nie, ale to są naprawdę osoby, jednostki ograniczone intelektualnie, bo takie się dzisiaj bierze do rządów.
Raczej udawała, że nie rozumiem, bo to jest ich skład taktyka.
One nie czują odpowiedzialności na plecach y, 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 za innych, funkcji, jaką pełnią, bo to jest odpowiedzialność, tak?
Za innych.
Za ludzi.
One on się odpowiada za swoją grupę, którą reprezentują.
Więc dlatego mówię, jeżeli dokładnie przeczytamy tą ustawę, a polecam, polecam, ona jest na stronie internetowej.
Ale zauważyła pani, że o obronie ojczyzny, tylko nie wiadomo której ojczyzny, tak? Nie o obronie Polski, tylko obronie ojczyzny.
Zgadza się, ale już pomijam, bo tam jest w konstytucji, że my mamy obowiązki wobec ojczyzny, ale mówię, cała konstrukcja tej ustawy jest dla mnie bardzo niebezpieczna. Ja bardzo się, tak jak mówię, rozczarowałam w stosunku do żołnierzy, bo byłam na takim spotkaniu stowarzyszenia właśnie żołnierskiego. Kiedy ich zapytałam o tą ustawę, to oni powiedzieli, że oni tego nie czytali. Oni się zajmowali właśnie jeszcze tymi szczepieniami w wojsku, a nie zajmowali się tym, co szło.
Ale to jest, pani Elżbieto, bo to jest problem, ja, ja jeszcze powiem.
I
Problem jest, społeczeństwo jest przygotowane czytać wszystko, co jest dużymi literami, czytać czasopisma typu Fakt i tak dalej, i tak dalej.
no. Nie no, pismo obrazkowe, ja wiem, obrazki, obrazki.
Wszystko to jest dużymi literami. Ustawa jest tytuł obronie ojczyzny i to ma wystarczyć.
Ja wiem, ja wiem, to jest manipulacja, manipulacja.
Reszta to jest dla znawców i ludziom, zresztą my w kulturze swojej mieliśmy rzeczywiście ustawy tego typu, tak? Nie było tych, tych, tych dołów, tych ustaw, tylko były o obronie ojczyzny, się domniemywało. Natomiast oni to wykorzystują, te gen, genetyczne, że jak obrończy, to coś dobrego musi tam być.
Nie, no ja wiem, że to jest manipulacja, manipulacja,
A nie, że to jest o szczepieniach czy coś, a to jest totalna manipulacja, czyli oni próbują, bym powiedział, walczyć prawem z Polakami. Oni walczą prawem. I to jest napisane, używają prawa jako narzędzia, a nie po prostu jako zdrowego myślenia.
używają narzędzi.
Bo to, co pani powiedziała, to jest instynkt. Także ja powinienem na, na wypadek wojny wiedzieć, gdzie się schronić, gdzie swoje dzieci dać, gdzie mieć dostęp do zdrowej żywności, zdrowej wody, gdzie są jakieś zapasy, leki i tak dalej.
Zapasy, leki.
Co mam robić przede wszystkim, tak?
Instrukcje, instrukcje.
Czyli niszczyć. Ja byłem ostatnio w Polonia Christiana, słuchajcie, w Krakowie. I wyobraźcie sobie, że wychodzę z tej Polonia Christiana na Kazimierzu i tam na całej ścianie nazwiska jakby sympatyków. Na, na całej ścianie, nie wiem, z tysiąc, dwa tysiące, no tysiąc powiedzmy.
Mhm.
I wychodzę z, z jednym tam z przedstawicieli Polonia Christiana i mówię, ale mam, mam nadzieję, że na wypadek wojny wy to usuniecie. On tak się żachnął, no jakim prawem, tak? No bo to jest lista proskrypcyjna, tak? Przecież jak wejdzie okupant, no to ma wszystkich wypisanych katolików, którzy wspierali Polonia Christiana. Czyli na wypadek wojny w tej Polonia Christiana to trzeba nie tylko zdjąć, ale zniszczyć, tak? No.
No myślę, że dzisiaj oni mają internet, dzisiaj mamy inne narzędzia.
Ale ja wiem tylko, że ludzie, takich spisów ludności jest masę, tak? Prawo do posiadania broni mają, to jak we wrześniu. Oni sobie byli, wezwali tylko ci, co mieli prawo do posiadania broni. A jak nie, Jak nie, to ci całą rodzinę.
Całe archiwa, całe archiwa niestety rząd nie zabezpieczył.
Ale zeszliśmy na dolny pułap.
I teraz tylko skończę tą ustawą, z ustawą, bo co jeszcze jest niebezpieczne na, na ten rok dwa tysiące trzeci, środki.
Tak, niech pani powoli dąży do... do... Bo słuchajcie, mamy dwunasty.
To będzie zapaść ekonomiczna, ponieważ do tej ustawy o obronie ojczyzny wpisano yy, środki pozabudżetowe, czyli jakby wpisano korupcję, bo co byśmy nie powiedzieli, ten parlament jakoś tam kontroluje ten budżet wirtualny, to jeszcze dodatkowo na armię wpisano, że prawie do pięciu procent, bo tak ma być oficjalnie trzy procent P K B na przyszły rok, wydatki wojskowe, a jeszcze mają być źródła pozabudżetowe, pozabudżetowe, to jest to, tak?
Tak, tak. Budżetowy.
Także to jest, tak jak mówię, bardzo niebezpieczne. Ale co mnie jeszcze bardzo przeraziło, bo jako obywatele nie musimy czytać, bo w końcu wybieramy niby posłów. Ja sobie zadałam trud, bo to było na wiosnę, zresztą chyba myśmy się widzieli, ja mówiłam, że przeczytam tą ustawę tutaj i ją przeczytałam, ale ja jeszcze zadałam trud śledzenia komisji, bo wszystko jest dzisiaj w internecie, Komisji Sejmowej M O N-u i Komisji Senackiej Wojskowej.
Mhm. To nas bardzo interesuje.
I proszę Państwa, nikt, kuźwa, przepraszam, bo znowu ja jak się denerwuję, to używam takich, yy, takiej ekspresji. Nikt w ogóle nie polemizował z tym projektem rządowym. Nikt. Nie mamy żadnej opozycji, ponieważ y, y, to była niema dyskusja.
Ale tam był chyba Braun w tej Komisji Obrony. Oni go wyrzucili go.
Wyrzucili go, bo nie był członkiem, on nie był członkiem, on nie był członkiem.
Aha.
Bo tu mówimy o zabieraniu głosu.
On był tylko
Proszę Państwa, było klepnięcie. Łapka do góry, bo ja chciałam się pożywić ekspertami, że ktoś będzie zabierał głos, że będzie jakaś dyskusja. Nie było żadnej, ani w jednej komisji, ani w drugiej. Łapka do góry. Zamysł socjotechniczny był inny, ponieważ tam jest pięćset stron, więc podejrzewam, że takiego średniego posła to jest intelektualna bariera, tak?
przekraczany.
Mhm. Przekracza ich możliwości percepcji. Natomiast zamysł sprytny, że do tej ustawy włączono takie Michałki pod tytułem szkoły wojskowe, pod tytułem Fundusz Socjalny Wojska, więc czternaście innych aktów prawnych włączono do tej ustawy o obronie ojczyzny. To jest fałszywa narracja, bo to powinny być odrębne akty prawne i tak było.
Zamęczyć treścią.
Zamęczyć treścią, tak. Dlatego y, y, mówię, jak się czyta, to tylko w kilku... Y, y,
A można przyjąć, że to jest ustawa o zgubieniu ojczyzny, a nie obronie ojczyzny?
całkiem możliwe. Całkiem możliwe.
No.
Dlatego mówię, że było, y, komuna miała szesnaście aktów prawnych.
Bo ja uważam, że
Instrukcja.
ja uważam, że ktoś, kto pisze ustawę, to powinna być metryczka.
To jest logiczne.
Dokładnie kto pisał, kto redagował, kto był pomysłodawcą, kto konkretne wersy wprowadzał.
Korektor.
Cała metryczka tej ustawy powinna być. Bo oni siedzą, dostają z biura prawnego ustawy. Jak można pisać w ogóle? Rząd nie jest od pisania ustaw.
Tak? Rząd jest organem wykonawczym.
Wykonawczym, ja wiem, to jest praktyka i, i samorządowa też, tak, tak, tak.
A więc ci posłowie patrzą jak sroka w kość na rzecz, którą im ktoś podrzuca, kukułka im podrzuca. To oni powinni napisać. Oni powinni napisać i ewentualnie z ekspertami robić, procedować to normalnie.
Dokładnie.
A to jest wypaczony ten cały pseudosejm, czy ta Izba Poselska, w którym im jak kukułcze jajo podrzucają ustawy i to rząd im podrzuca. Organ wykonawczy nie jest do pisania ustawy, on jest do rządzenia. On ma wykonywać ustawy. Jest chore, jeżeli sąd by robił ustawy, jeżeli rząd robi ustawy. Władza sądownicza to jest do oceny tego. I gdyby takie prawo było doskonałe, to po co tyle sądownictwa, tak? Widać, jak jest w tej Polsce, w tej trzeciej R P. Ale rząd, gdyby ktoś przyniósł do Królestwa Polskiego rządu ustawę, to właściwie powinien być zdymisjonowany, tak? A tam jest dział jakby przygotowania legislacyjny w rządzie.
I druga sprawa. Mhm.
Czyli podział władzy, który jest tam chyba dziesiąty punkt równowagi władz, jest zachwiany. Bo władza ustawodawcza to jest to, co pani powiedziała, to jest władza, która zaklepuje to, co chce robić rząd. I to jest bardzo chore, niebezpieczne. Ja wprowadził to niestety, udoskonala to poprzednie rządy i Morawiecki. No, trzeba znowu usiąść i zacząć dyskusję ustrojową, tak? Jeżeli zacznie się decyzji, znaczy dyskusji ustrojowej, to rząd będzie przygotowywał ustawy, Sejm będzie wykorzystywany, ta, ta Izba Poselska jako maszynka do głosowania, prezydent będzie wykorzystywany jako długopis, tak? A oni będą dalej wykonywać, jak im coś będzie po grudzie, to nawet będą reformy. Co dla nich zrobić nowelizację budżetu, to dla nich zrobić coś tam, coś tam. No to dla nich za problem jest, jak oni mają całą władzę. Więc Sejm jest wykorzystywany instrumentalnie, ponieważ w przyszłym roku są wybory, to nie dajmy się w ramach tej ordynacji, tam były te punkty, yy, no wrobić w tą ordynację, tak, proporcjonalną i tak dalej.
Tak, ale jest jeszcze jeden aspekt. W tej chwili jeszcze jest y, chyba na wysokości właśnie rządu, bo to jeszcze chyba do laski marszałkowskiej nie spłynęło, kolejny akt, y, kolejny projekt, tak, pod tytułem Obron- y, Ustawa o obronie cywilnej.
Projekt.
Y, I tam jest duże zagrożenie, ponieważ w tej ustawie jest możliwość pozbawienia na wypadek wojny nas mieszkań, samochodów, o, przepraszam, ochronie ludności, tak.
O ochronie ludności to jest. Ale to no, na...
Tak, myślę, że tutaj, bo tam niby jest obrona cywilna, tak?
Pięknie brzmi.
Jeszcze nie jest to na ścieżce legislacyjnej, ale ponieważ PiS ma póki co większość, więc oni w jeden dzień już przećwiczyli, że robią Sejm, Senat i długopis podpisuje, także może się to wydarzyć. To ja widzę taki jeden scenariusz, że klepną to. Jeżeli, jeżeli, bo oni podejrzewam, że cały czas robią badania, tak, jakie są nastroje, jeżeli PiS będzie widział, że przegrywa, to mogą wprowadzić stan wyjątkowy, tak? I nie będzie żadnych wyborów.
No, te dwieście tysięcy sugeruje, że będzie stan wojenny, bym powiedział nawet.
No tak, ale, ale nie, tu chodzi o to, że oni ćwiczą różne scenariusze, tak?
Bo mały...
Mówią nam o wyborach. Nie wiem, jak ucieczkę tutaj Kurskiego traktować, prawda? Bo ja myślałam, że on będzie... Dlaczego? Jacek Kurski, ponieważ ja go znam, myślałam, że po to go zdjęli z
Głównym reżyserem.
On jest z Gdańska swoją drogą, tak?
telewizji. No tak, z Gdańska. Tu z Oliwy zresztą. W Oliwie mieszkał.
Um, chodzi mi o co?
Korzenie
Kurski, myślałam, że Kurski odszedł z telewizji, że będzie prowadził kampanię PiSu, bo to jest takie zwierzę polityczne i on w tym był już tak dobrze przećwiczony, że schował go Jarek, żeby przygotowywał.
Kaczyński.
I między innymi tam była mowa, że będzie zmiana ordynacji. Ja w tym kierunku jakby czułam, że to idzie. Natomiast jego ucieczka do, do Stanów mówi, że coś tam innego się zadziało. Coś innego się zadziało. To jest bardzo ważny sygnał moim zdaniem. Tak? Bo to jest zwierzę
zneutralizowano.
Pierwszy, pierwszy z ewakuowanych może to jest.
polityczne. Tak, tak, tak.
Mhm.
Wielka ucieczka się szykuje.
I, i, I teraz mówię w kontekście tej książki, którą napisał jego brat, tak? Czyli jeden jest katolik, drugi jest Żyd, tak? No bo on napisał, ale nie o to mi, oczywiście żartuję.
Znaczy matkę mają Żydówkę, no.
Dziady i dybuki, tak? Wyszła ostatnio książka Jarosława,
Ja, Jarosława, tak.
Jarosława, brat, tak?
Z Gazety Wyborczej.
Brat Kurskiego, Dziady i dybuki.
Jaki, jaki tytuł?
Dziady i dybuki i brat Kurskiego, starszy, Jarosław, mówi, że obiecał to matce, że po jej śmierci dopiero napisze o ich prawdziwych korzeniach. I to jest właśnie y, y, korzenie do Bernsteinów sięgają, Niemirowskiego i linii Curzona. To jest właśnie autorstwa rodziny Kurskich. Tak, żeby taka była jasność.
Tak?
Tak, tak, proszę tą książkę, tak.
Oj, to, to dobrze wiedzieć.
Dziady i dybuki. No nie kupiłam, ręka mi zadrżała, cholera, no.
Dziady i dybuki?
Dziady i dybuki.
A dybuki to nie wiem co to.
Proszę kliknąć. Dy, dybuk to żydowska kultura, bo to są te duchy.
Mhm.
Dybuki to są żydowskie duchy, tak?
Mhm.
Które wcielają się i właśnie tego dybuka miał w sobie Jarosław, że go męczyło, że musiał do tych korzeni żydowskich sięgnąć.
Aha.
Tak pisze Jarosław, brat.
No oczywiście on...
I teraz właśnie mówię, że tu są tylko te dwa scenariusze, tak?
Tak?
Że te dwieście tysięcy, bo tak, nie, nie przeszła im nagonka pod tytułem cztery tysiące te wojska terytorialsów, nie nałapali, nie nałapali, prawdopodobnie, bo nie mamy danych, bo przecież pewnie to jest za, utajnione. Pamiętacie tą kampanię plakatową, że cztery tysiące po jednym dniu szkolenia już zostajesz żołnierzem, czyli ta opcja nie wyszła. Nie wiem jak z tymi dwustoma tysiącami, może też nie wyjdzie, że Polacy pójdą do rozum do głowy, bo tam jest też możliwość odmowy i to też trzeba informować tych młodych chłopaków.
Tak, ale jest wezwanie.
W momencie jak się podpisze, jest koniec.
Ale każdy z, z tych z, dostaje
Nie, on może prosić o, ze względów religijnych, są,
religijnych i opieki nad rodziną.
nie, opieka to nic nie da. Pacyfistyczne poglądy i służba
Mhm.
Czyli Jehowi. A Jehowi są zawsze potrzebni okupantom.
zastępcza. Służba zastępcza.
Mhm.
Służba zastępcza. Są klucze, gdzie można wyjść z tej, tej matni, ponieważ tak jak mówię, podwójne obywatelstwa, podwójne <laughs> obywatelstwa oni się powykluczali.
Jehowi też.
Przecież kuźwa to przecież to jest porażka, jak się czyta ten dokument, tak? Ja jestem laik, podejrzewam, że fachowcy lepiej to odczytają. Ja mówię tylko ja, Bez jakiegoś takiego przygotowania. Tak sobie to zinterpretowałam, poczytałam, że no bardzo niebezpieczna ustawa i tutaj my mamy tą obrazkową opozycję, a tam nikt w ogóle nie protestował. Dzisiaj, proszę Państwa, w mediach narodowych, no nie, nie dosłownie dzisiaj, ale w ostatnich dniach już widzę, bo tam poszła też kasa do Bąkiewicza i and Consorces, że oni już bardzo ładnie podpuszczają dzieciaki, żeby szły na te szkolenia. A co tam w weekend pojedziesz na szkolenie?
Mm. Postrzela sobie.
Tak oszukują, czyli złożenie podpisu to już właściwie jest się na, na liście proskrypcyjnej. I to, przepraszam za te moje rozgadanie, rozgadanie straszne, tak?
No nie, no. no. Gwarantowaliśmy wolny głos, więc musimy dotrzymać słowa.
I puentując wybory samorządowe, to jak najbardziej odpolitycznione. I powiem Państwu, że takie ciepłe sygnały otrzymuję, że dość już tych popisów i innych, tak, że nawet w Gdańsku potrzebują kandydata apolitycznego, apolitycznego.
Band pozorowany.
I ja tutaj mogę powiedzieć o małej mojej cegiełce i stąd moja mała aktywność tutaj, ze względu na to, że ja jednak jestem tu lokalnie szarpana i różne stowarzyszenia mnie proszą o pomoc. No i wdałam się taką wojenkę z E C S-em straszną, za co zostałam ukarana ruską onucą, tak, mam taką ksywę. Jestem ruską onucą, ciąga mnie policja, tak, oczywiście. Ponieważ złożyłam akces na dyrektora Europejskiego Centrum Solidarności, ponieważ jako gdańszczanka, Polka uważałam, że no, Niemiec niekoniecznie powinien być dyrektorem tej instytucji. Mamy Niemca i proszę Państwa, to jest chyba ewenement na skalę polską.
Porażka, tak, nie?
W regulaminie konkursu na dyrektora E C S nie było wymagane obywatelstwo polskie. Nie było wymagane, to, to jest chyba y, kuriozum, nie było wymagane, natomiast y, regulamin był pisany konkretnie na pana Basila Kerskiego, ponieważ ja tych wymogów nie spełniałam. Będąc jedenaście lat szefem Związku Solidarność, a to jest budynek Solidarności, tam jest ten muzeum, a nawet Wałęsa by nie spełnił kryteriów na dyrektora E C S-u. No nikt z działaczy Solidarności nie spełniał kryteriów, tak? I oczywiście w momencie, kiedy ogłosiłam publicznie akces, na drugi dzień zaatakowała mnie Gazeta Wyborcza. Dokładnie na drugi dzień zaatakowała mnie Gazeta Wyborcza, wyciągając, że należałam do Stowarzyszenia Słowiańskiego, które napisało jakiś list pochwalny tam do Putina czy coś tam. No w każdym razie ja zapytałam dziennikarza, czy pan widział mój podpis. No nie ma pani podpisu. No ale gazety się rozszalały, gdańskie, tak? Pani prezydent ym, y, ogłosiła w związku z tym artykułem, że obejmuje konkurs nadzorem A B W, czytaj Grabarek Bartoszewicz, tak, jest jakąś agentką, tak, to jest wszystko w, na stronach.
Tak? No więc część moich przyjaciół się przestraszyła, że za mną chodzi A B W. <laughs> Oczywiście bzdura kompletna. No oczywiście odpadłam z konkursu, bo jak powiedziałam, mimo że jestem historykiem z wykształcenia, praktyki i tak dalej, różnych funkcji.
Pani Elżbieto, to jest znak.
Tak.
Nie ma, nie ma przypadków.
I? Tak?
To jest znak. Chciałem pani pogratulować tego, ponieważ y, to wszystko czytaj a contrario. Gdyby pani się dostała, to byłaby pani właśnie, że tak powiem, ruską onucą, bo wszystko, co jest żydowskie, rosyjskie, niemieckie, to we wspólnym mianowniku można traktować jako ruska onuca.
Ale ja chciałam zaorać to.
Także jak ktoś zna, i nawet proamerykańskie, to można powiedzieć, że to jest ruska onuca. A pani jest propolska, czyli...
Nie no, ja tłumaczę ludziom, że jeżeli mnie atakuje wyborcza, to ty już masz, że zostałam zweryfikowana w genie polskości.
Ale... Dokładnie.
A jeżeli ty tego nie rozumiesz, to kuźwa nie wiem, kto ty jesteś.
Dokładnie. No tak. Pokaż mi krytykę wyborczą, ja powiem ci, kim jesteś, bo jak nie masz, to znaczy, że...
Tak jest. Tak jest.
Ale, ale powiedzmy tak.
Tak jest.
Y...
Ale dzisiaj zakończę, bo właśnie w tym E C S-ie dzisiaj właśnie ten Basil Kerski, który oczywiście sam z sobą wygrał, Niemiec,
Tak, proszę.
Który od czasu do czasu do Polski przyjeżdżał.
bywa, bywa.
I bo on będzie opowiadał o historii drugiej wojny światowej w Gdańsku.
Dzisiaj właśnie przyznaje, przyznaje nagrody właśnie Ukraińcom. Tam cała, nie ma ani jednego Polaka. Nie ma ani jednego Polaka. Dzisiaj to będzie wieczorem. Ostatnio pan Basil Kerski, bo to też jest na stronach internetowych, wypowiedział się, że Polacy nie dorośli do demokracji, nie dorośli do niepodległości. To ostatnia wypowiedź.
A on tam nie ma w genealogii tych Ferstenów, czy jak tam...
Nie, nie, to znaczy pan Basil Kerski ma korzenie
Nie?
Wielonarodowy.
polsko-irackie i, i irakijskie, bo nie, nie jest Irańczykiem, tylko z y, Iraku.
Irakijski.
Urodził się rzeczywiście w Gdańsku, matka Polka, wyjechali do Niemiec i w wieku siedemnastu lat zrzekł się polskiego obywatelstwa.
Berlinie.
Ojciec, mówię, Irakijczyk. I tam właściwie przesiąkł niemiecką kulturą. Pracował gdzieś w Bundestagu, więc on raczej powinien być przez A B W przeglądany, nie ja, no ale...
No tak, ale to są służby, my wiemy, jak to wygląda, bo pani jeszcze jest na etapie, w którym się pani burzy, że identyfikuje trzecią R P S nie z okupacją, tylko że to są jakieś niby polskie, to nie tak nie działa.
I... No tak, ale my gdańszczanie płacimy dwadzieścia milionów na ten E C S rocznie.
Ale
Panu Basilowi Kerskiemu dwadzieścia ponad tysięcy miesięcznie, plus dostaje w gratisie mieszkanie.
pani Elżbieto, za chwilę jeszcze będzie pani...
To tylko tyle. Już
W stanie
Tutaj
skończyłam.
gotowości.
Już skończyłam.
zakończmy, kochani, zakończmy. Iwonko, zakończ tą część.